I jeszcze ci powiem jedną rzecz a, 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 a propos higieny.
No tak. To...
Słuchaj, ja trzy lata temu myślałem, że mnie boli ucho od, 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 od słuchawek, wiesz? I mnie coraz bardziej bolało, coraz bardziej bolało, aż się budzę w nocy, jest taki ból, że nie mogę się położyć nawet na poduszkę tą stroną. I pojecha, pojechaliśmy do szpitala z żoną i się okazało, że mam po prostu zapalenie ucha. I to tak duże, że bali się, że się mózg od tego nie zajął.
Och.
No i oczywiście antybiotyki, tylko ja, ja powiedziałem, że żadnego antybiotyku nie wezmę, tylko był on antybiotyk miejscowy, yy, zakraplany.
Mhm.
I wówczas ja tam się spotkałem chyba cztery razy w tym szpitalu i spotkałem się z, nie wiem jak, jak się ta, jak się ta dziedzina nazywa, laryngologia, z laryngologami. I każdy z nich mi powiedział, żeby broń Boże nie używać wacików do uszu. A ja robiłem tak, że ja wyciągałem wszystko, aż raniąc tam wewnątrz i od tego momentu nie użyłem ani razu wacika do uszu. Ucho doskonale wie, co ma wyrzucić. Ewentualnie pod prysznicem po prostu wrzucę trochę wody do środka. I zapomniałem o jakichkolwiek problemach z uszami od tego momentu.
No oni tak. Mm. No.